Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszej wielkopostnej drogi, dniu bardzo szczególnym, kiedy już bezpośrednio od jutra rozpoczniemy przygotowanie do Świąt Wielkanocnych przez przeżywanie tak zwanego Wielkiego Tygodnia. I dzisiejsze Słowo Boże kryje w sobie bardzo piękne, bardzo głębokie treści, też jednocześnie niezwykle pokrzepiające, które chcemy odkryć przez wspólną refleksję, a ja potem w modlitwie zachęcam do tego, żeby po teksty biblijne sięgać, żeby brać Pismo Święte do rąk, wezwawszy wcześniej wstawiennictwa i opieki Matki Bożej. Dzisiaj jest pierwsza sobota miesiąca. Chcemy do niej się szczególnie zwrócić, w nią się zapatrzyć i poprosić, żeby pomogła nam z wiarą, z zaangażowaniem i w duchu posłuszeństwa przyjąć dar Bożego Słowa. Zapraszam do refleksji przez moment nad dzisiejszym pierwszym czytaniem. To fragment z księgi proroka Ezechiela, rozdział 37, wiersze 21 do 28. Ten tekst brzmi następująco. Tak mówi Pan Bóg. Oto wybieram Izraelitów spośród ludów, do których pociągnęli, i zbieram ich ze wszystkich stron i prowadzę ich do ich kraju i uczynię ich jednym ludem w kraju, na górach Izraela jeden król będzie nimi wszystkimi rządził i już nie będą tworzyć dwóch narodów, i już nie będą podzieleni na dwa królestwa. I już nie będą się kalać swymi bożkami i wstrętnymi kultami i wszelkimi odstępstwami. Uwolnię ich od wszystkich ich wiarołomstw, którymi zgrzeszyli, oczyszczę ich i będą moim ludem, ja zaś będę ich Bogiem. Sługa mój Dawid będzie królem nad nimi i wszyscy oni będą mieć jedynego pasterza i żyć będą według moich praw i moje przykazania zachowywać będą i wypełniać. Będą mieszkali w kraju, który dałem słudze mojemu Jakubowi, w którym mieszkali wasi przodkowie. Mieszkać w nim będą oni i synowie i wnuki ich na zawsze, a mój sługa Dawid będzie na zawsze ich władcą. I zawrę z nimi przymierze pokoju, będzie to wiekuiste przymierze z nimi. Założę ich i rozmnożę, a mój przybytek pośród nich umieszczę na stałe. Mieszkanie moje będzie pośród nich, a ja będę ich Bogiem, oni zaś będą moim ludem.
Ludy zaś pogańskie poznają, że ja jestem Pan, który uświęca Izraela, gdy mój przybytek będzie wśród nich na zawsze. Popatrzmy przez moment na kontekst. Jesteśmy w bardzo wymownej części księgi proroka Ezechiela, w trzeciej części. To są rozdziały od 33 do 48, w których prorok najpierw wygłasza obietnice Boga dotyczące całego narodu izraelskiego, narodu wybranego, już po upadku Królestwa Południowego, Królestwa Judzkiego. I zapowiada tu między innymi odbudowę całego Królestwa Izraelskiego. To zwłaszcza mamy w rozdziałach 33 do 39. Inna uwaga taka natury wprowadzającej to taka, że w tym tekście dzisiejszym mieszają się takie dwa motywy. Jest taki motyw historyczny, który właśnie zapowiada wyzwolenie, wyjście Izraelitów z niewoli babilońskiej. Ona rozpoczęła się w 586 roku przed Chrystusem, a zakończyła się, Izraelici wrócili do swojej ziemi, do ziemi obiecanej z Babilonii, z wygnania w roku 538 przed Chrystusem. A z drugiej strony, oprócz tych motywów historycznych, oprócz czasu niewoli i zapowiedzi zakończenia niewoli, jest też przesłanie duchowe, przesłanie, które przekracza te właśnie ramy historyczne tego kontekstu historycznego. I ogólnie, żeby właśnie zrozumieć to przesłanie duchowe, nie tylko to historyczne, jakkolwiek to historyczne jest ważne, bo ono nam pomaga, jest takim punktem wyjścia, dostrzec, że jest to coś bardzo konkretnego, że nie jest to jakaś fikcja, jakaś teoria, że wszystko jest oparte, osadzone na faktach, a jednocześnie z tych faktów konkretnych, historycznych, tekst biblijny kryje w sobie przesłanie, które odnosi się do naszego życia. To jest tak zwana aktualizacja tekstu świętego. I jeśli chodzi o to przesłanie duchowe, to można by je wyrazić w następujący sposób. Pan Bóg w dzisiejszym tekście przez swojego proroka zapowiada szczególną interwencję w dziejach swojego ludu.
I ta szczególna interwencja kryje w sobie kilka elementów. I ten fakt, że to Pan Bóg, już w pierwszym zdaniu słyszymy, wtedy powiedz do nich, tak mówi Pan Bóg, oto wybieram Izraelitów spośród ludów, do których pociągnęli. Właśnie w ramach właśnie niewoli babilońskiej, gdzie zostali rozproszeni. Oto ja wybieram, Pan Bóg mówi. To jest inicjatywa, to jest interwencja Pana Boga. Jaka to jest prawda ukryta, niezwykle pokrzepiająca, mianowicie zbawienie jest darem, który Pan Bóg nam ofiarowuje, a który my chcemy przyjąć ochoczym, otwartym i wdzięcznym sercem. I warto właśnie uświadomić sobie, że przygotowując się do świąt wielkanocnych, kiedy od jutra, Niedzielą Palmową, rozpoczniemy już bezpośrednie przygotowanie do świąt paschalnych, do celebracji tajemnicy naszego zbawienia, męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, że zbawienie jest darem. Chrystus nam ten dar ofiarowuje, wysłużył poprzez swoją bolesną mękę i śmierć na krzyżu oraz chwalebne zmartwychwstanie. I my chcemy ten dar przyjąć. My na ten dar nie zasługujemy, nie musimy zasługiwać. Pierwszą i podstawową postawą, jeśli chodzi o dobre przeżywanie tych najbliższych dni, to jest właśnie otwarcie, serce ochocze, wdzięczne, serce, które przyjmuje właśnie w postawie otwarcia i wdzięczności. I to działanie Pana Boga, ta szczególna interwencja, którą prorok zapowiada, na to działanie Pana Boga, na tą obietnicę składa się kilka elementów. Pierwszy element to jest powrót do własnego kraju, powrót do własnej ziemi, powrót, można by powiedzieć, do siebie. Wybieram spośród ludów, wybieram Izraelitów ze wszystkich stron i prowadzę ich do ich kraju i uczynię ich jednym ludem. Prowadzę ich do ich kraju, na góry Izraela. Przepiękne stwierdzenie. Dlaczego na to zwracam uwagę? Popatrzmy tutaj, że ten motyw utraty ziemi i powrotu do ziemi przewija się w różnych miejscach Pisma Świętego już na początku.
Pierwsi ludzie żyją w ogrodzie Eden, to ten symbol pierwotnej harmonii szczęścia, które zostaje zakłócone, zostaje zburzone przez grzeszne nieposłuszeństwo pierwszych ludzi, Adama i Ewy. Wygnani są z raju, ale Pan Bóg cierpliwie rozpoczyna właśnie realizację swojego planu, żeby człowieka na nowo przywrócić ten stan szczęśliwości. Sięgnijmy chociażby do znanej przypowieści o synu marnotrawnym. Mówiliśmy w czasie jednej refleksji na kanwie tego tekstu, to 15 rozdział Ewangelii Świętego Łukasza od wiersza 11. Te trzy części w tej przypowieści, gdzie mamy najpierw odejście syna, porzucenie domu ojca, następnie jest pobyt w obcej krainie, popatrzmy, jak zmienia się miejsce. Najpierw jest u siebie, u swoich bliskich, u swojego ojca, ze swoją rodziną, ze swoim bratem, gdzie niczego mu nie brakuje. Odchodzi, zostawia to wszystko, idzie w nieznane, gdzie kompletnie się gubi, wszystko traci i wraca, decyduje się wrócić do domu ojca i doświadcza na nowo miłosierdzia ojca. Popatrzmy właśnie, gdzie i w jaki sposób ten syn właśnie najpierw gubi, gdzie się gubi, gdzie wszystko traci, co miał, niszczy przede wszystkim swoją godność i tą godność odzyskuje, zostając przyjęty przez swojego ojca na nowo do swojego domu, do swojej ziemi. Zostaje na nowo przygarnięty przez ojca kochającego i czekającego na niego. Piękny tutaj motyw właśnie, że Pan Bóg szuka człowieka, Pan Bóg nie rezygnuje z człowieka, Pan Bóg wciąż pokazuje mu właśnie tą ziemię, dom. Dzisiaj dla nas tym domem jest Kościół, jest wspólnota Kościoła. Módlmy się dzisiaj za Kościół, żeby ta przestrzeń, właśnie ta wspólnota, którą wszyscy tworzymy, do której wszyscy należymy od momentu przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego, żeby rzeczywiście była tą przestrzenią, gdzie wciąż zostajemy przygarnięci najpierw przez Pana Boga, ale potem też między sobą nawzajem też innych przygarniamy, innych wspieramy, innym pomagamy. Kolejny element, aspekt, wymiar tego działania Pana Boga, tej interwencji zbawczej Pana Boga jest zapowiedź, że będą jednym ludem.
Będą jednym ludem, nie będą tworzyć dwóch narodów, nie będą podzieleni na dwa królestwa. To pamiętamy, miało to miejsce w momencie, kiedy podzieliło się królestwo po panowaniu, po śmierci króla Salomona, po śmierci zapanowania jego syna, podzieliło się królestwo na królestwo północne i na królestwo południowe. A wiemy doskonale, że podziały rodzą, generują kolejne spory, kolejne podziały, osłabiają i podziały to nigdy to nie prowadzi ku dobremu i podziały, wewnętrzne spory, rozłamy nigdy nie pochodzą od Pana Boga. I w tej perspektywie mamy tu piękne, już ponadczasowe, nie tylko to historyczne, że będzie jedno królestwo, jak było kiedyś za pierwszych królów, za Saula, za Dawida i za Salomona, a potem się to królestwo izraelskie podzieliło na dwa mniejsze królestwa, to wezwanie, ta zapowiedź proroka, który przemawia w imieniu Pana Boga, ma też wymiar ponadczasowy. I tu sięgnijmy po list świętego Pawła do Efezjan, po drugi rozdział, gdzie od wiersza 11 do wiersza 22 mamy pięknie powiedziane o Chrystusie w wierszu 14, że jest naszym pokojem, bo On obie części ludzkości uczynił jednością, bo wzburzył rozdzielający je mur wrogość w swoim ciele, pozbawił on mocy prawo przykazań, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć w sobie jednego nowego człowieka, wprowadzając pokój i w ten sposób jednych, jak i drugich znowu pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości, bo przez Niego jedni i drudzy w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. Jedni i drudzy, o kogo tu chodzi? O Żydów, bo zbawienie zaczyna się od Żydów. Pan Bóg wybiera naród żydowski jako naród wybrany na etapie Starego Testamentu, ale będzie zabiegał i troszczył się o zbawienie wszystkich ludzi. Czyli chodzi o tę drugą grupę, to o pogan. W Chrystusie nie ma już tego podziału. W Chrystusie wszyscy mamy, jak pięknie właśnie święty Paweł mówi w wierszu 18 drugiego rozdziału swojego listu do Efezjan, przez Niego, przez Chrystusa, jedni i drudzy, Żydzi i poganie, w jednym duchu mamy przystęp do Ojca.
Piękne sformułowanie, właśnie w Chrystusie jest ta prawdziwa jedność. Bardzo lubię obraz i go nam wszystkim dedykuję, Eucharystii, i w centrum jest ołtarz Chrystusa. I popatrzmy, im bardziej zbliżamy się do ołtarza, jak idziemy zwłaszcza w procesji do Komunii Świętej, im bardziej zbliżamy się do ołtarza, tym bardziej zbliżamy się też do siebie. Jedność z Chrystusem sprawia, że między nami jest coraz mocniejsza i głębsza jedność, relacja jest coraz piękniejsza. Mamy potem kolejny wymiar tej zbawczej interwencji Pana Boga, o której dzisiaj mówi nam prorok Ezechiel. To jest fakt, że Pan Bóg oczyści naród z wszelkich wiarołomstw, z wszystkich nieczystości. I jak wymownie tutaj brzmią słowa również świętego Pawła z rozdziału pierwszego jego listu do Kolosan, wiersze 12 do 14, gdzie święty Paweł mówi: z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. W Chrystusie bije ciągle niewyczerpane źródło miłosierdzia i przebaczenia. I przez swoje miłosierdzie Chrystus wciąż oczyszcza nas z wszystkich naszych niewierności, wiarołomstw, grzechów, z każdego upadku. Dzięki Bożemu miłosierdziu możemy się nieustannie podnosić. I dziękujmy tu przede wszystkim za dar sakramentu pokuty. I jeszcze jest ten motyw jedynego władcy, o którym mówi dzisiaj prorok Ezechiel. Sługa mój Dawid będzie królem nad nimi, będą mieć jedynego pasterza, mówi w 24 wierszu 37 rozdziału swojej księgi. To jest fragment dzisiejszego pierwszego czytania. Popatrzmy, że synem Dawida jest kto określany. Sięgnijmy po Ewangelię Świętego Mateusza. To niezwykle wymowny tekst, który wszyscy doskonale znamy w zwiastowaniu Józefowi w pierwszym rozdziale Ewangelii Mateusza, w wierszu 20. Anioł przychodzi właśnie do Józefa i mówi: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, bo z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. I z kolei zwiastowanie Maryi to Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział pierwszy, od wiersza 26 i tam jest powiedziane, że Bóg posłał anioła do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida.
A potem anioł zwraca się do Maryi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwanym Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Tym prawdziwym pasterzem, prawdziwym królem, naszym Zbawicielem jest Jezus Chrystus, który pochodzi właśnie z potomstwa, jest potomkiem króla Dawida, jeśli chodzi o to pochodzenie ludzkie. I to Chrystus jest tym, który przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie wysłużył nam zbawienie, otworzył nam bramy nieba i wciąż żyje w swoim Kościele i wciąż jako Zbawiciel wychodzi naprzeciw, ofiarowuje nam dar swojego zbawienia. Zachęcam, żeby przez lekturę dzisiejszego tekstu, w którym, jak mówiłem, mieszają się te dwa elementy, historyczny i ten ponadczasowy, to przesłanie duchowe, żebyśmy pomyśleli już właśnie wpatrując się, przygotowując się bezpośrednio do przeżywania, do celebracji najświętszych tajemnic naszej wiary, naszego zbawienia, prośmy, żebyśmy jeszcze głębiej zrozumieli, kim jest Jezus Chrystus, co dla nas uczynił i z czym nieustannie wychodzi do nas, przychodzi do naszego serca, do naszego codziennego życia, do naszych rodzin, do naszych domów, do naszej codzienności, przynosząc nam dar zbawienia. Wszystkim życzę głębokiej, owocnej refleksji. Pozdrawiam i pamiętam w modlitwie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.